Dzień dobry, dobry wieczór, nie wiem, o której to oglądacie, ale mam nadzieję, że wam się podoba, więc zachęcam was do zasubskrybowania, jak dwóch debili próbuje pracy w kuchni.
Ale masz zajebiste okulary.
Masz monokl.
Co ja mam?
Monokl. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, przyjacielu? O, o.
Czekaj, no, o tu. A ty masz zajebiste okulary.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry. Dobra, okej. Dwa razy prościutto.
Jak się robi prościutto? Mozzarella.
To pizza, mozzarella i szynka.
A...
Pizza jak pizza? Sos mozzarella. To co zapomniałeś? On jest otwarty? Zamknięty.
No w tym się otwiera, no. Otworzyłeś git.
Kładąc ten sos, nie wiedzieliśmy, że to był jeden wielki błąd.
No kur... Ej, wy... Ej, wylewa się!
O kur...
Ej, wylałem przypadkiem.
Wiem, podniosłem.
Czekaj, ee... Yy, szynka.
No i w ten sposób stworzyłem prościutto.
I do pieca wszystko elegancko, ładnie, pięknie.
No stary, już daję, daję.
O. Ale zajebiste. Zrobi właśnie taki...
I,
Taki wiesz, placek.
O. Czekaj. Cyk.
i szynka. Wyjąłeś tą pizzę już?
No. Tylko nie wiem, jak się nakłada na ten. O nie, czekaj. Czekaj. Czekaj, bo mi... Czekaj, uciekły mi składniki, czekaj.
<laughs>
Stary, przesuń się, muszę składniki nałożyć.
O nie, czekaj. O.
Dobra, stary, nakładaj.
Czekaj, no nakładaj, stary, czekaj, nakładaj, no.
Ała, dostałem tym plackiem po mordzie.
Czekaj. Jeszcze raz, no, połóż. Może tak jakoś.
No a spokojnie, nakładaj.
No.
<laughs>
O nie, czekaj, podnieś. Nakładaj, no.
No właśnie tak. <laughs>
Kurwa, prawie. A co jakby im właśnie tak podejść i... Jeszcze nawet jej nie zjadł. Na stole leży.
Smacznego talerza.
O, poszli sobie. No to chuj, trudno.
No to jednego klienta mniej.
Mysz zajebała pizzę, trudno.
Ten, odbieram zamówienie tutaj.
Tutaj, tutaj szczur se zje za darmo.
Taki szczur to pożyje. Dobra, ja to prościutko daję, daję do pieca.
To.
To ja tutaj... O.
Jak coś, to jest ta pizza w tym, w piecu.
A, dobra, to ty nie robisz. Y... Gdzie jest ciasto? W lodówie? A.
W lodówce, no czekaj, to ja tam ruba pilnuję pizzę.
Placek.
Szynka.
Się elegancko.
Ser. I tutaj powtórka z rozrywki.
O, nałożyłem.
O nie, wylewa się.
Patrz, nałożyłem.
O nie. O, jak tyś to zrobił?
To delikatnie. No to mi jeden dostał.
Dobra, jak coś, to zrobiłem
Dobra, skoń
I tutaj jest kolejna
zamówienie.
sko skończyły się sosy.
prosciutto.
Znaczy skończył się sos, to musiałem zamówić.
No dobrze.
No i na chuj trąbisz.
A ciasto też domówiłeś?
Co?
Ciasto też domówiłeś?
Nie, ciasto nie. Chciałem zamówić, dobra.
No tak, bo ostatnie mało ciasta nam zostało, chyba ostatnie.
No, połóżę to.
Dobra, ciebie do kosza. Dobra, stary, ja idę po kolejne.
Jak ładnie. Pizza prosciutto dla ciebie, przyjacielu. Kurwa, szczurze jebane, wypierdalaj.
A ciebie tu zostawię.
No, otwiera się, git. I kartonik do, do wywalenia.
Też nie ma. Składników też nie ma.
Co? Dobra, to ja zamówię wszystko.
Składników też nie
Czekaj, to już już.
ma. Ej, no, co jest?
Ej, tu masz stare otworzone już całe. Więc to możesz zostawić, a...
No, ale chciałem wyjąć pudełko.
O, składniki przyjechały. Ale Saigon mamy na tej kuchni. Czekaj, to jest mozzarella, czekaj. Czekaj, trzymaj ciasto. Weź sobie jedno. Czekaj, tu ci kładę. I wsadzam jedno już do wyrobienia.
Dobra.
Bo ile czasu zostało, stary? Bo musimy też na to patrzeć.
Ta gra jest na sekundy, pamiętaj.
sto sekund jeszcze. Mozzarella i prosciutto. No.
Powaleni ci dostawcy nawet do opakowania nie umieją wsadzić.
Ej, nie ma sanepidów, są tylko szczury.
O kurde. Co?
Są tylko szczury, tu nie ma sanepidów.
Szczury to jest sanepid.
Przychodzą, zabierają. Są takie w sumie, szczury są w sumie takie darmowe, wiesz. Dobra.
Szkoda, że ze szczurów nie da się nic robić.
I nie zdążymy.
Na przykład jakiś, jakiś, jakiś pizza z tym. O nie, wylewa się.
Mozzarella jeszcze jest potrzebna jedna.
A to jest powalone, że... Ej, szkoda... Ej, wiesz, że zostaw to tutaj na... Jak tutaj se sto stoi. O.
Zdążymy.
Co? Ale powiem ci, że pizka nawet spoko.
Dawaj, dawaj jeszcze raz pizzę.
Po...
Oczywiście.
Powitać. Ej, my, my mamy dwieście pięćdziesiąt dolarów na, na start? Nie. A bo ty już robisz zamówienie, dobra, to ja robię tutaj pizzkę już. To znaczy, muszę złożyć zamówienie. Mozzarella i prościutko, najzwyklejsza, spoko.
Jedzie skurwysyn. O kurwa, ale tego przyjechało, chłopie. O kurwa.
Co, sporo?
No chłopie, w chuj.
Musiałem zobaczyć, czy nam starczy na kolejnych klientów czas.
To już ci pomagam. <laughs> Ho, ho, ej, na, na chuj tyle tego zamówiłeś?
<laughs> Było na później.
Złożyłeś zamówienie takie jak nie wiem. Dobra, ty zajmij się tym rozkładaniem, a ja robię tutaj z pizzką.
Ja to na razie odkładam na półki.
Tutaj mozzarellka. Szkoda, że ten, że na przykład jak zamówisz, to nie weźmiesz kartonu i samo ci nie da jakoś ten
No.
do lodówki. Tylko musisz po to latać ciągle.
No wiesz, to jest one arm. Musisz sam sobie dawać radę.
Wiem. E, czekaj. Jak się nakłada na talerz, stary, bo ja... Czekaj, może się uda.
To?
Stary, weź, że nałóż na talerz, bo mi ni hu hu nie, nie da rady.
Jeżeli tylko so, tylko sos te zanieść.
Czekaj, jak jeszcze było? I stary, jest mozzarella, masz jeszcze czterdzieści sekund
Na co? Aha, na ten.
na dostarczenie do stołu.
No, to musi być... A, dobra, czekaj. Dzień dobry. A nie, nie, nie zdążymy.
Jak nie zdążymy?
A nie, dobra, jednak zdążymy. Potrzebne jest jeszcze prościutto.
Wiem, już się robi. Już w piecu jest. Dobra. Już jest git. Zrobiona.
Więc jakbyś mógł nałożyć na ten zawalony talerz, bo mi coś nie wychodzi właśnie.
No musisz tak jakby położyć yy, drewniane gówno tak blisko talerza i kliknąć prawy przycisk.
A prawy. A, dobra. O nie, poszli sobie. Czekaj. Jakaś diawola, Jezus Maria. Ej, co tu się zbag... Ej, tu się pizza zbagowała, co jest? Nie wiem dlaczego, ale tu się pizza zbagowała. Czekaj. Sosik. Raz. Raz, dwa. Czekaj, diawola to widziałem, że czy potrzeba jest salami. Czekaj. Yy, czekaj, czekaj, czekaj. Diawola. A mozzarella jeszcze, dobra. Dobra. Mozzarella jest chyba najprostsze, nie? No, spoko. Co jest? Zbagowało mi się. O.
O, sorry, stary, wyjebało mi głos na Discordzie.
No spoko.
A jest. Dobra, czegoś ci brakuje tam?
To znaczy, wiesz, wszystko jest git, a ty tam, wiesz, do, do lodóweczki możesz wszystko przynosić, żeby wszystko na miejscu było. Tutaj w ogóle na stole pizza się zbagowała, nie wiem dlaczego.
Tu ci moc. Co się zbagowało?
Pizza na stole. W stół, w stół się wkleiła.
Ja, gdzie?
No tu.
Aha. <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
Sosy są, szynka jest, to też jest, ciasta też są, więc na razie nie rozładowywuję.
Dobra. Czekaj, diaw... A, gdzie jest ta diawola? Kur... Przesuń się!
<laughs> Dobra, tutaj panowie potrzebują na talerz, a
Thank you, tu jest mozzarella, mozzarella, więc spoko.
diavola i prosciutto. Potrzebne jest diavola i prosciutto.
Czekaj.
Ale mozzarelli już raczej, mozzarelli raczej nie zrobisz, bo już spierdala gościu. Prosciutto. Jaki prosciutto to jest mozzarella i szynka.
Ja już zapomniałem w ogóle o tej pizzy. Dobra, jest w piekarniku jak coś gotowa jakaś.
No. W piekarniku, no, w piecu. Czekaj, bo to jest diabola, to jest... Czekaj, to jest mozzarella, tu jest. Czekaj. Więc... Musisz zrobić zamówienie o połowę mniejsze i pomóc mi w kuchni, bo ja zapominam często o czymś.
No dobra. Eee,
Czyli możesz wziąć wszystkiego po jednym i sosy tylko dwa możesz wziąć.
no dobra.
Żeby ci też tyle nie zeszło i w ogóle.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry. Cześć, cześć, cześć.
Dobra, to ja się zajmuję już pizzką.
Ile mamy zamówienia?
Gdzie są ko- A, dobra. Ja...
No, otwórz.
O kurde, diabola dwa razy. <laughs> Ale słyszę, że masz katar taki masakryczny.
Każdy jeden like to jest jeden dzień szybciej, żeby wyzdrowiał.
Nie. Niestety. Nie jest dobrze.
Dobra, diabola raz. Ready.
Cyk.
O, jak tak tu jesteś, to mógłbyś ten, ym, jeszcze ten. Mogę cię poprosić o rozłożenie talerzy? Tak, żeby były każde osobno?
No, już czekaj.
O.
O, zajebiście.
Gdzie to jest zlew? A dobra. Mm. Jecha. A z tą pizzą? W ogóle sos mi wyparował z pizzy. Tak z dupy. No.
Pewnie masz, pewnie zakręcona.
Pewnie ta.
O.
O, widzisz?
Czekaj, ja idę złożyć zamówionko jakieś.
No idź, idź.
Powitać, dzień dobry. E, prosciutto i diavola, oczywiście.
Prosciutto to jest jaka? Klasyczna.
No chyba z szynką samą, nie?
Nie, prosciutto to jest jeszcze z mozzarellą.
Prosciutto jeszcze z serkiem, no. Dobra, ja idę po psyk i gary trzeba umyć. Oho.
Pizza Diavola jest y, też to samo w sumie.
Jest z pie...
Pieczarkami. Czekaj, pieczarek nie ma.
Nie pieczarek, tylko salami nie ma. Gdzie są pieczarki? Ja znaczy... A tu, dobra. Pieczarki, no salami ciągle mi się myli. Tu jest salami, dobra. Stary ten, jakbyś mógł, to ponakładasz tam w te miejsca gówna ten składników. Ja tutaj porobię pizzki.
Czekaj, czekaj, ja to ogarnę. Będę było wywalić.
<laughs> Nie, nie wiem, właśnie tak zostawiłem.
Eee, Diavola.
Czekaj, gdzie oni są? A dobra. I spoko. Ech. Zasrany talerz.
No kurwa. Numer prosciutto i mozzarella. Kurwa, sera nie ma. Się mozzarelli.
To trzeba nałożyć. Tu co jest? A, mozzarella, dobra. Ale tu jest Saigon, powiem ci.
No troszkę.
Mamy coś jeszcze tutaj? Co tu jest? Szynka.
Idziesz mozzarella, przyjacielu, trzymaj. I prosciutto jedno.
Prosciutto to dobra, szyneczka i mozzarellka.
I do piekarnika.
W sumie to jest bardziej piec taki.
Wiem, wiem.
Ale piekarnik też może być, albo mikrofalówka.
Kolejni prosciutto i mozzarella.
Dobra, czekaj. Na talerz. I srył.
Ej, czego sosu jeszcze jest?
Jeszcze jest trochę tam, no. Czekaj. Komu ja robiłem tam? Aha, dobra, tu, do stołu. Prosciutto raz.
Proszę. Mozzarella.
Ej, komu jeszcze ta prosciutto jedna pizza? Czekaj.
No tam tego, tam do tego stołu tutaj, nie?
A zapomniałem o tym drugim stole, czekaj.
Tego tutaj.
Bo on też chce prosciutto, czekaj.
Mozzarella. Ja tu mozzarella robię.
Ej, stary, zamów ciasto, sta- ciasto.
Już, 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 już. To idź podać ten talerz. Temu, a ja idę zamówić.
Dobra, to git.
Prosciutto to jeszcze mozzarella. Jeszcze mozzarella możesz zamówić.
Wszystko zamówię.
No, ciasta też brakuje. I sos, sosów tak samo.
Już, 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 już. Nie no, co tam widziałem jeszcze jeden jest.
Kurde, kurde, kurde. Może zdążę.
Zdążysz na luzie.
piętnaście sekund, stary.
No nie, tego to nie zdążysz.
Nie zdążyłem. Ser wywalił i poszedł se.
<laughs> Będzie dla innego klienta w tym razie.
Mozzarella pizza, najzwyklejsza, czekaj. Ej, tu jest w ogóle. Więc mo mogę... Albo czy to twoja, co zrobiłeś, dobra. No i spoko. Czekaj. Bo to...
A. Klienci są wkurwieni na nas ogólnie.
Może trochę, czekaj.
Kwiatki wypierdolił z tego. Na chuj mi kwiaty tutaj tyłu nam postawię. No i zajebiście.
Mm. Tu, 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 czekaj, ciasto, dobra, to... Aha. Estetyczniejsze jest przynajmniej.
Ładniej w środku, nie?
No, czyściej. Ej, zapomnieliście czegoś wziąć z busa? Bo tutaj stoi jeszcze.
No.
Chuj jeszcze rzeczy. Dobra, ja odbieram zamówionko. Prosciutto i mozzarellka, dobra, dobra. Już się robi. Ej, czekaj, mozzarellka gdzie, gdzie jest? Tutaj jest. Karton to jest do wywalenia.
Masz tam ser może?
No właśnie przyniosłem.
O nie. O nie. Czy nałóż tam na pizzę w... i w ogóle. I możesz podawać, bo ona jest gotowa.
Prosciutto i mozzarella.
Możesz ją nałożyć, bo ona jest zrobiona, stary. Ona jest zrobiona już.
Nie jest zrobione.
Ona jest zrobiona, bo ja ją zrobiłem, stary.
Nie jest. A to jest sam sos.
Ona ci się spali, popatrz na kolor ciasta, stary.
Mozzarella. Nie spali się, patrz.
<laughs> No widzisz?
Oni taką lubią.
Lubią to? No dobra. <laughs> I zobaczmy co teraz, no.
Czekaj, go
No widzisz?
Kurwa, jak nie jest upieczone? On mówi, że to nie jest upieczone. Jak kurwa nie jest upieczone?
No nie wiem. Może za mało? Nie wolno śmiać się z czarnych ludzi.
<laughs> Wiem, ale to żartuję. Prościutto. A, prościutto.
W sumie ty jesteś y, takim murzynem.
No właśnie. Czekaj, prosciutto.
Ej, mamy trzydzieści sekund, stary.
Ciąbak.
Szybko, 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 szybko. Prościutko, czekaj.
Kurwa, serwis padł. O.
Na szybko do pieca. Stary. dziesięć sekund mamy, nie zdążymy.
Chodź.
Nie uda się.
Ach.
Nawet trafić nie umiesz. O.
<laughs> No nic, niestety.
Hej, siemaneczko, to jest y, koniec tego filmiku, więc zachęcam was do zasubskrybowania i polajkowania tego filmu, żeby was nic nie ominęło z tego kanału. Filmy będą się pojawiały w poniedziałek i w piątek. Dwa razy w tygodniu. Niekoniecznie z moim przyjacielem, ale postaramy się to nagrywać jak najczęściej się da. Będą na tym kanale się pojawiały najróżniejsze gry, a przede wszystkim Project Zomboid, więc zachęcam was do zasubskrybowania i zobaczenia, jak nasza historia się potoczy. Do zobaczenia w poniedziałek. Plus ocenić możecie, która była najlepsza próba.